Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Urszuli Stokłosy. Dzisiaj pojedziemy do babci. Za kartkę dostała czwórkę. Całą, bez plusa, bez minusa, z komentarzem pani plastyczki, tej nowej młodej, która nosiła barwne chusty i śmieszne kapelusze. Pani Mona Lisa, bo tak ją nazywali w szkole uczniowie, powiedziała Ani, że nie musi oddawać pracy po dwudziestu minutach i żeby, i, i żeby może poeksperymentowała trochę z kolorami, albo chociaż napisała coś od siebie zamiast e, podpierać się dziecinnym wierszykiem. Ania odparła, żeby, tylko żeby dała jej już święty spokój. Nie okazała się szczęśliwą posiadaczką talentu plastycznego jak Sonia z jej klasy, nie grała na fortepianie jak Fryderyk, na którego koleżanki i koledzy wołali Chopin. Nie była też tak mądra jak Kuba, który nie musiał nic, a jakoś mu szło. Nosił w szkole ksywę geniusz. Ani tak poukładana i zawsze przygotowana do lekcji jak Magda, która stopnie w szkole zawdzięczała ciężkiej pracy i którą przezywano po prostu kujonka. Ani taka ładna, ani taka ładna jak Jaśmina, której zawsze się udawało. Pomimo tego, że żaden z niej Kuba geniusz czy Magda kujonka, ona była po prostu Anią. Na plastyce zbierała zazwyczaj czwórki, nie umiała grać na żadnym instrumencie, nie urodziła się geniuszką, za co winiła czasami mamę, a do lekcji się nie przygotowała. Zdarzało jej się z premedytacją nie odrobić zadania domowego. Poza tym uważała się za dziewczynę o ban- banalnej urody. W przekonaniu, o czym utwierdzali ją chłopcy z klasy, którzy w najgorsze e, z możliwych traktowali ją jak powietrze. Ania chciała, żeby zaczepiali ją jak złotowłosą Jaśminem, a nawet by malowali jej siurki na piórniku, a na lekcji biologii, kiedy temat dotyczył narządów rozrodczych, rzucali w jej stronę ukradkowe spojrzenia. Pragnęła mieć jak ona blond loki, zaokrągloną pupę, marzyła o białych koronkowych staniczkach, którymi piękna chwaliła się, podnosząc na przerwach bluzkę w toalecie dziewczyn na piętrze. Nie mogła się doczekać pierwszego okresu, który Jaśmina miała już za sobą, a o smartfonie i koncie na Facebooku czy Instagramie na razie tylko śniła. Dzisiaj pojedziemy do babci. Urszula Stokłosa. Polecam i do zobaczenia.